W życiu nie ma nic stałego. Wszystko wcześniej czy później zmienia swoją formę. Co nas buduje? Co w tym wszystkim jest najważniejsze? Coś, co jest pozornie małe, może stać się ważniejsze niż myślisz. Wystarczy, że będziesz chciał to dostrzec. Zaczniesz wszystko łączyć.
I wysyła wiadomość.
Ludzie tworzą wspomnienia. Wspólne. Własne. I wszyscy mamy na nie wpływ. Tworzymy plany, stawiamy cele, osiągamy sukcesy i porażki. Uczymy się obsługi samego siebie. Postarajmy się być wobec siebie szczerym, wolnym.
I'm, I'm ready to jump.
Nie potrafię wymienić najważniejszej rzeczy w moim życiu. Każdy jego element sprawia, że mogę być sobą, iść do przodu, żyć.